Spotkałem sekretnego administratora dziewięćdziesięciu dziewięciu nocy w lesie. Mój przyjaciel Hakerson powiązał mnie z prawdziwym adminem, czego jeszcze wtedy nie wiedziałem. Kazał mi, co może robić i dlaczego akurat skontaktował się ze mną. W tamtym momencie pomyślałem, że po prostu dostanę bana, bo pojawił się on w moim lobby. Okej, widzowie, dzień jak co dzień pobijamy kolejny rekord. Sekretny admin? Ale kto to jest? Ja go mam w znajomych. Ej, kim jest ten typ? Masz ostatnią szansę, żeby uratować się, napisał. Jakby o co chodzi? Przyznaj się do winy. Widzowie, jestem, ej, jestem mega skonfuzowany. Hakerson, czyli ten twórca, możecie oczywiście do niego wejść, powiedział mi, że ma dla mnie prezent. Czy ja dostanę bana przez mojego przyjaciela w tej chwili? Chcesz już teraz bana, czy coś jeszcze? Ej, widzowie, ja dostaję bana chyba. Zapytałem go, za co ban. Cheatowałem? Ej, Hakerson mnie wrobił. Co jest grane? Chyba, albo, a może to jest jakiś prank? Widzowie, nie wiem, zacznę normalnie grać. Nie reaguję totalnie. A co, je, co jeżeli to nie jest prawdziwy admin, widzowie? Co jeżeli to jest jakiś gość, na przykład jeden z was, który się podszywa? Może też tak być, co nie? Nie możemy od razu z- z- zaznaczyć tego, że jest to serio ktoś, kto stworzył tą grę. Ja zacznę go olewać na razie. Okej, to było sus. Widzowie, nie wiem, o co chodzi. Czemu ten gość się... On właśnie w tej chwili ściął wszystkie drzewa chyba. Widzowie, ej, zapytam go, kim jest. Adminem tej gry! Hakerson chciał, żebym z tobą zagrał, bo sam nie umiesz. Gość normalnie władował mi się do lobby. Zapytałem go, czy mi pomoże, bo wiecie, ja nie cheatowałem. Widzowie, dostałem, że w zamian nie będę mógł już ani razu współpracować z cheaterem. Bądźmy szczerzy, pewnie, że będę współpracował z Hakersonem, ale napiszę mu tak. Zobaczymy jego moce. Widzowie, ja, ja zacząłem pisać, żeby udowodnił, że jest adminem, a gość nagle przeciągnął wszystkie rzeczy. Gość mnie totalnie wyprzedził z tym, co ja chciałem napisać. Nie wiem, czy widzieliście. On robił to inaczej niż robili, wiecie, ziomki Hakersona i Hakerson. To serio może być admin. Widzę to, co chcesz na czacie napisać. Dobra, widzowie, sprawdźmy to. Będę współpracował z hakerem. Nie dotykam klawiatury. Jeżeli gość napisze, pisał, że nie będę. Co jest? Ej, to jest serio chyba jakiś admin. To był żart. Serio? Nie wysyłam, widzowie, tej wiadomości nigdzie. No ja mam nadzieję, że to był żart. Patrzcie to, ej, co jest? Typ odblokował mi mapę. Okej, widzowie, spróbujmy przeżyć z adminem. Ej, pierwsza moja gra z adminem. Gość jest chyba prawdziwy, no nawet haker nie mógł odczytać tego, co pisze na, na czacie, co nie? Więc gość musi być raczej jakimś adminem. Zacznijmy zbierać dzieci jakby. Albo w sumie porobimy pierwsze upgrade'y na ognicho. On tutaj nam dał jakieś rzeczy. <laughs> I jestem ciekawy, jaką bazę przy pomocy tego admina zbudujemy. Bo w sumie gość chyba może robić wszystko. W końcu jest administratorem tej gry. Ale w moim workbenchu jest zero materiałów, więc haker czy nie haker, czy admin czy nie admin, czy gracz czy nie gracz, widzowie, to ty zostaw proszę cię suba, a ja idę zbierać tutaj. On się teleportował. To może być nadal haker, ale widzowie, coś mi tu śmierdzi. W sensie, to jest jak nic admin. Już teraz wiem. Czytanie na czacie i pewnie jeszcze wiele więcej rzeczy wyjdzie do końca tego odcinka, więc oglądaj. Zobaczmy, jakie gość będzie miał moce. Miejmy nadzieję, że to będzie coś ciekawego.
Co nie? Nie wiem, co mogą admini robić w tej grze. Swoją drogą, widzowie, złapałem kontakt do najlepszego gracza tej gry. Gość ma ponad trzydzieści tysięcy dni. Dajcie znać, czy chcecie wywiad. Bardzo was proszę, napiszcie w komentarzu, czy chcielibyście wywiad z osobą, która ma ponad osiemnaście dni ciągłej gry w realnym życiu zrobione. Okej, gość naniósł sześćdziesiąt dziewięć skrapa. Dobra, ej, to jest admin. On, nie, on to nie przyniósł, tylko on to dodał. Specjalnie dodał sześć dziewięć. Co jest z gościem nie tak? Ale wracając, dajcie mi znać, czy będziecie woleli napisy, no bo gość jest z Filipin. Czy wolelibyście rozmowę po angielsku przetłumaczoną A I? To jest bardzo ważne dla tego, żeby wam się dobrze to oglądało w następnych produkcjach. A teraz, widzowie, wejdźmy sobie, zacznijmy zbierać resursy, otwierać jakieś skrzynie. Ja nie mogę używać glitchy. Boję się, że jak będę używał, to gość po prostu, nie wiem, tepnie się do mnie albo coś, będzie chciał mnie jakoś zbanować. Musimy serio udawać, że, nie że już skończyliśmy współpracę z hakerami. No ale oczywiście udajemy, widzowie, my jej nie kończymy. Ja jestem poza bazą, a nie ma Dedira. Ten gość po prostu usunął Dedira. Ej, patrzcie, co robi Dedir. Ej, gość zatrzymał Dedira. Okej, zrobił nam maksymalne ognisko. I on robi to inaczej niż robili to inni hakerzy. No, widzowie, natrafiliśmy na coś konkretnego widocznie. Stary, mam prośbę. Pokażesz mi jakąś sztuczkę admina. Widzowie, ja chciałbym zobaczyć sztuczkę admina od niego. W międzyczasie chciałbym zaplanować naszą bazę, bo w sumie skoro to admin, to ja bym chciał go prosić o, widzowie, wszystko co najlepsze. Dosłownie. Ja bym chciał, żeby on mi ogarnął jakąś najlepszą zbroję, najlepsze itemy. Jestem ciekawy, czy da radę. Na razie porobię łóżka, widzowie, takie, wiecie, po całe bajery. Spróbuj pójść po pierwsze dziecko i zobacz, czy jest na miejscu. Okej, widzowie, czy gość może wpływać na to, co się dzieje na naszej mapie? Bo jeżeli ja tam pójdę, wilki nie będą zabite. Wilki nie są zabite. Jeżeli gość mi usunął dzieci, widzowie, z całej mapy, to ja nie mogę. Ubijamy wilczury. Dobra, ostatni. Mamy klucz. I widzowie, ja otwieram to pierwszy raz. Otwarte. Tutaj bez cięć totalnie, widzowie, bez cięć lecimy. Gdzie jest dziecko? Gość mi usunął dzieci, widzowie, z mapy. Jak ja mam tą grę teraz zrobić na dziewięćdziesiąt dziewięć nocy? To jest chyba jakaś zemsta, widzowie, to jest chyba jakaś zemsta. Ten admin nie wziął się znikąd. Idę do niego, idę mu to napisać. Nie ma dzieciaków. Postaw kompas, to odzyskasz dwójkę dzieci. Ej, widzieliście to? Ej, dzieciaki nagle wyszły, gość mi je zrespił. Jestem trochę skonfuzowany. No dobra, ale nie martwię się. To idę robić trzecie i czwarte dziecko. Ale w sumie właśnie, czy on mi usunął, widzowie, całość? Zobaczmy na mapie, tutaj jest. To nie zadziała, już też ich nie ma. Czemu mnie trolujesz, gościu? Tak mu napisałem, widzowie, to czemu on mnie troluje? A czemu nie? Ej, widzowie, chyba spotyka mnie kara. No właśnie, ej, gość totalnie siedzi mi w głowie. I co? Zakładam, że napiszę zaraz, że spotyka mnie kara za granie z... Gdzie on jest? Że spotka mnie... Oho, pojawił się tutaj. Ej, dobra, cheaterzy tego nie umieli robić. Takiego insta-teleporta to nie jest cheater, widzowie, na sto procent. To jest coś więcej, widzowie. Ej, nie wiem, kogo Hakerson ogarnął. Chcesz następne dziecko? Tak, co mam zrobić? Zrób porządek w bazie. Dostałem takie zadanie i dostałem wtedy trzecie dziecko. No dobra, widzowie, to ja się biorę i porządkuję to powoli. Zrób porządek w bazie, na moje już zrobiłeś. Okej. I co wi...
Nie. No way. Yy, dajmy to bez cięcia. Dosłownie to mi się pojawiło zza ogniska. Widzowie, wytłumaczcie mi, jak gość to robi. Wytłumaczcie, czy to jest prawdziwy admin. Napiszcie w komentarzu w tej chwili. Stawcie oczywiście łapę w górę, udostępnijcie to każdemu, żeby to zobaczył. To jest coś niemożliwego. Gość się teraz zlagował. What the hell, widzowie. Chcesz dynię? Pewnie, że chcę. Widzowie, ja padam z głodu. Niech on daje tą dynię. Jo, ile dyni dał. Co jest? Stwórz z nich coś, coś ciekawego. Dobra, widzowie, robię bałwana dyniowego. Robimy bałwany z dyni, widzowie. Ej, to będzie mega fajnie wyglądało. Widzowie, dobra, mam atak. Co robi nasz admin? On się wkleił do ogniska i... Cholera, zaraz zabiją go. Dobra, muszę ja go obronić. Ej, wytepał! Gdzie on jest? Gość wytepał się. Widzowie, ten odcinek to jest kara jakaś dla mnie. Gość totalnie mi nie pomaga. Muszę sam wszystko robić, każe mi jakieś dynie układać. O co tutaj chodzi? Udało mi się odbić to rajda. To jest na razie okej, co nie? Ale poproszę go rzeczywiście. Dobra, serio, wybacz mi. Pomóż mi zrobić zarąbistą bazę. Zobaczymy, czy to coś serio pomoże. Spójrz dookoła bazy, co się stało. Nie wiem, czy to jest jakiś kolejny troll na mnie. Widzowie, nic się nie stało. Dobra, nie, gość mnie troluje, widzowie. Ja zone-hitowałem drzewo, widzowie. Widzieliście to? Czy on mi dał moc one-shotowania drzewa? Ej, dobra, to jest już szalone. Gość nagle zrespił sadzonki. Widzowie, coś tu jest definitywnie nie tak. Realnie czuję się jak za pierwszym razem, gdy spotkałem cheater. Przygrindujmy trochę materiału. Nie wiem, muszę pomyśleć jakoś. Macie, widzowie, timelapse, gdy ja będę zbierał materiały. Dobra, widzowie, przygrindowałem trochę surowców i znalazłem siekierę. Pomyślałem, że dam ją adminowi jako prezent. Zobaczymy, co odpowie. Mam nadzieję, że ją przyjmie i będzie chciał ze mną współpracować. Ja wiem, siekiera to może mało, ale jest ona prawie najlepsza w grze. Wiadomo, że jej upgrade jest najlepszy. A, admin już tu jest. Mam dla ciebie prezent, tak mu napisałem. Proszę bardzo, to jest siekierka. Napisał wow. Ciekawe, czy to było szczere wow. Ej, widzowie, co jest gra? Dobra, nie, to jest, to już jest przesada jakaś. To już jest, widzowie, ej, przesada. Dzięki za piętnaście karabinów. Dobry trade, widzowie. Przesadą jest to, czy on, on posadził nam, widzowie, centralnie w ognisku drzewa, czy mi się wydaje? Ej, mi się chyba wydaje. Co to jest, widzowie? Co to są za kulki? To nie jest mod cheatera, już wiem w tym momencie, że widzowie to jest coś grubszego. Dobra, przyniosę trochę skrapu. Albo zapytam go, a mogę wpisać jakąś adminowską, okej, komendę. Widziałem nagle, widzowie, jak fest dużo skrapu zaczęło wlatywać. Może jest jakaś komenda? Ej, gość dosłownie posadził drzewa na ognisku! Co tu się do cholery, widzowie, dzieje? To nie jest cheater jakiś. Kurczę, nie pozwolił mi napisać adminowskiej komendy. Proszę. Musiałem napisać, że zrobię wszystko, widzowie, za napisanie adminowskiej komendy, no bo chcę coś, widzowie. Chcę mieć jakiś panel. No dobra, niech, niech ci będzie. Ej, jestem ciekawy, czy to zadziała. Czy on mi dał właśnie w tej chwili moce admina. Swoją drogą te one-hitowanie drzew potem przestało działać, takie jakby on mi to wyłączył. Nie wiem, wygląda to jak trolling. Dobra, zapytam go wprost, widzowie, jaka jest komenda. Ej, jeżeli to zadziała, musisz zostawić łapę w górę i suba i napisać, napisz tą komendę po prostu. I dajcie znać, czy wam to też działa, czy to jest jakaś sekretna komenda, czy tylko możecie, mając admina, to zrobić. Bo ja jestem trochę w szoku aktualnie, co tu się dzieje. Spawn wood pięćdziesiąt, ale na czacie?
Czy gdzie? Widzowie, to jest dobre pytanie. Gdzie się takie komendy wpisuje? W konsoli. Okej, mam konsolę. Developer console? Widzowie, nie mogłem tam nic wpisać. Odpaliłem konsolę i nagle się przeniosło drewno. To nie było równe pięćdziesiąt. To on chyba testował tą komendę, czy działa, widzowie. Swoją drogą, widzowie, jeżeli chcecie znaleźć innych graczy do pobijania swoich rekordów, to wpadajcie na Dzikshop. Tam też sprzedajemy brainroty, diamenty oraz wszystkie inne rzeczy do robloxowych topowych gierek. Po najlepszych cenach oczywiście, więc zapraszam, dołączcie na Discord i jak chcecie kupić sobie taką koszuleczkę, jaką ja mam, to możecie wpaść do grupy, tu wam się wyświetla jej fotka, link do mojego głównego profilu, a w sumie do grupy jest w opisie. Mogę ci dać spawn wood samo. Nie, widzowie, ja chcę wpisać ilość, on nie będzie mi wpisywał ilości. W momencie, gdy przeżywaliśmy sobie kolejne dni, on postanowił chyba stestować, czy ta komenda działa. Ja jej jeszcze nie testowałem, jak możecie zobaczyć na czacie. Chcę ją przetestować. Kłócę się z nim, żeby wpisać ilość. Ja, jak przetrwasz noc. Ja to od niego non stop jakieś taski dziwne dostaję. Ja kiedy zbudujemy z nim, wiecie, jakąś bazę? Mam nadzieję, że pod koniec odcinka to się zmieni, moi drodzy. Ja za tą ilość drewna narobię ścian. I postawiłem, widzowie, mi z klikiem ścianę tutaj. O Boże, przecież jak ten admin to zobaczy. Widzowie, tylko tak mu uwierzę. Je- jeżeli serio jest adminem? Napisał, że tak. Wpisuję, zaraz zobaczycie na czacie, spawn wood pięćdziesiąt. Okej. Klikam i zobaczmy, czy zrobi się to instant. Dobra, widzowie, raz, dwa, trzy. Bum! Wysłałem to. Drewno się dodaje! Ale nie ma, widzowie, pięćdziesięciu. Widzowie, jest trzydzieści. Musiałem tu pozbierać jeszcze. Dobra, tu leży jakieś drewno. Łącznie wyszło czterdzieści jeden. Okej. Okej, dobra, to było ciekawe. Aha, i teraz nagle doleciało, widzowie, pięć kolejnych. Zobaczcie, to nie zawsze tak dobrze działa. No i teraz mamy prawie równe pięćdziesiąt, dobra. Ej, to, ej, to chyba działa. Co jest? Ona dopiero jest w fazie testowej. No nie gadaj, że każdy gracz będzie mógł coś takiego zrobić. To było słabe. A pójdę sobie zrobić dungeon. Okej, jedyny problem jest taki, że goni mnie The Deer. Będę musiał jakoś przed nim uciekać, ale patrzcie, zbugowałem go. Z gitarka. Okej, mamy kultystów. E, widzowie, oni spadają dosłownie na strzała. No dobra, prawie na strzała. Nie wiem, czy nie użyję medkita teraz, żeby przypadkiem nie wywalić się tu. Głupio, sekret administrator zbudował drewnianą ścianę. No dobra, już coś zaczął robić. My się zajmijmy swoimi sprawami, widzowie. Ja się zaraz wywalę, muszę się uleczyć. Oj, dobrze, bo mnie ta strzała trafiła. Na spokojnie zrobię sobie to danga. Nie wiem, czym ten gość mnie jeszcze może zaskoczyć. W sumie ma fajne komendy do użycia. I to będzie ostatnia prawie fala już na tym pomieszczeniu. No nie, widzowie, jestem głodny, to jest najgorsze, co się teraz może stać, jak robię to danga. Nie mam totalnie... O, ale otworzyło mi się, okej. Dobra, zobaczmy, co tutaj poleci. Ile diamentów. Jak widzicie, mam ponad y, sto siedemdziesiąt. To jest mało na razie, ale jak wy chcecie mieć, mieć powiedzmy sześćset albo coś, to na moim Discordzie Dzikshop są częste giveawaye, więc wpadajcie tam. Możecie... O, strzelba mi poleciała. Bo możecie, widzowie, normalnie od czapy za darmo zgarnąć sobie pakiet diamencików, a to jest chyba fajne, co nie? Plus możecie je też kupić. O nie, wilk. Wracam do bazy. Admin zaczął budować w mojej bazie. Okej, pokonał sam cały raid? Ej, co tu się stało? Ej, widzowie, widzicie, co gość tu zrobił? Gość zaczął sadzić mi drzewa w środku bazy. Dobra, ja wpierdzielam komendę spawn wood. Ja muszę to zobaczyć, czy to samo się zrobi bez jego wiedzy. Dobra, widzowie, chwila prawdy. Czy znowu to zadziała? trzy, dwa, jeden, zero. Puszczam komendę. Ej, i leci. Leci, widzowie, leci, widzowie, leci, widzowie. Co jest grane? Jest pięćdziesiąt ponad. <laughs> Ej, dobra, to jest O P totalnie. A mogę też zbierać scrap? Ej, a mogę zrespić Scrap? Widzowie, pytanie jest takie, czy ja mogę zero śruby resp, bo jeżeli tak, napisał tak. Dobra, widzowie, napisałem spawn scrap pięćdziesiąt i totalnie nic się nie dzieje. <laughs> Chyba zostałem oskamowany najwidoczniej. Na scrap jest bring. Widzowie, im więcej ja się teraz dowiaduję, tym bardziej jestem w szoku. Jak działa ta gra. Mam sam napisać, widzowie, dobra, bring scrap pięćdziesiąt? Dobra, wpiszmy pięćdziesiąt. I widzowie, jest! Nie wiem, ile było przed chwilą, ale to było w okolicach pięćdziesięciu. Widzowie, zbudujmy teraz najlepszą bazę. Ale w sumie zastanawiam się, ile cholera jest tutaj drzew, widzowie. Patrzcie to, że ja ścinam te drzewa i to jest chyba jakieś nieskończone drzewo. Widzowie, ej, gość zrespił nieskończone drzewo. Ja biję to drzewo, biję i biję, ono jest nieskończone. To jest szalone. To też jest nieskończone. Patrzcie to, to też jest nieskończone. Co jest grane? Zrobię mu pranka. Pójdę na chwilę od kompa i zobaczymy, jak to będzie wyglądało za jakieś dwadzieścia minut. Widzowie, ja wróciłem do komputera i czy wy to cholera widzicie? Gość posadził! Ja nie wiem, ile tu jest drzew, ale zobaczcie, on mi chyba zrespił te nieskończone drzewa w środku mojej bazy. Ja normalnie, jakbym chciał teraz, patrzcie to, zetnę sobie te drzewka, nawet nie mogę, mogę je ściąć? Mogę. Dobra, ściąłem jedno drzewko, tutaj gdzieś mi chyba poleciały z niego itemy. Dobra, muszę ściąć drugie, bo nie poleciał mi sapling. No ale dobra, to jest nieważne, jakby zobaczcie, co gość zrobił. Ja go zapytam o jedną rzecz. To jest najważniejsze pytanie. Ej, jeżeli gość może dodać mi dni. Oczywiście, że mogę. Dodaj mi dziesięć tysięcy dni. Dodaj mi dziesięć tysięcy dni. Czekamy, aż to zrobi. Widzowie, na razie gość nic nie odpisał. Nasz admin, który stoi na tym ognisku, ale poczekamy do nocy. Jestem ciekawy, co się wtedy stanie. Ej, wtedy uwierzę, że gość jest adminem. Widzowie, osiągnąłem dziewięćdziesiąty dziewiąty dzień w trakcie nocy. Jeszcze się nawet noc nie skończyła. Dobra, widzowie, ej, nie wiem, co jest grane. Mam dziesięć koła dni. Gość napisał, dodałem ci te dni. Ciesz się. Widzowie, ja się cieszę, a wy, jeżeli też chcecie dni, łapa w górę, sub. Kocham Hakersona, że mi dał do niego kontakt.